Cześć, witajcie. Mam tutaj przekładnię z kosy Stihl model FS560. Naprawdę kawał przekładni. Patrzcie. Bardzo solidna obudowa. Także no jest naprawdę kawał przekładni. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Tutaj zęby w idealnym stanie. Podobnie jak i ten element. Te łożyska będą wymienione, a w tej przekładni zrobimy sobie otwór pod smarowanie plus kalamitkę i taki jest plan na tą przekładnię. Tak sobie klient zażyczył, więc tak też zrobię. Demontaż tej przekładni jest fatalny. Był taki materiał z przekładnią z FS55, gdzie to generalnie wystarczyło 2 minuty podgrzać, puknąć z jednej, z drugiej strony raz dobrze i to wszystko potrafiło nam ze środka wypaść. Także to spasowanie było takie sobie. Tutaj natomiast wiadomo, przekładnia ma troszeczkę lat, ale tutaj wydobycie tych łożysk zajęło mi, myślę, że około 1,5 godziny. Ja teraz to wszystko sobie umyję, nawiercę sobie otwór w tym miejscu. Przekładnia została wstępnie oczyszczona, czy ten korpus tej przekładni. Generalnie klient chciał, aby tą przekładnię przerobić na obsługową, z takiej bezobsługowej, czyli nawiercić otwór, nagwintować, przygotować to lub pod śrubkę lub pod kalamitkę. Moim zdaniem kalamitka jest lepsza z tego względu, że smarowanie jest czystsze, dozujemy sobie daną porcję, ilość smaru i nic nam tędy nie ucieka, tak samo nic nam się nie dostanie, czyli wszelkie jakieś zabrudzenia ciała obce. Oczywiście te przekładnie nazywają się bezobsługowe, ze względu na to, że nie ma dedykowanego miejsca do smarowania. Co nie znaczy, że producent się w jakiś sposób nie zabezpieczył i nie dał nam takiej możliwości. To jest część przekładni, która jest montowana w tym miejscu. Wewnątrz znajduje się frez na nasz wałek napędowy, tak? I zwróćcie uwagę, że ta część ma tutaj dwa otworki. Te otworki to są otworki na wylot przewiercone przez tą ośkę tutaj, przez ten sworzeń.
Także mamy dostęp w tym miejscu. I teraz jakąś właśnie smarownicą dłuższą, taką, żebyśmy mogli tam sięgnąć z jakimś tam właśnie doszczelnieniem, jakąś gumką na przykład, żebyśmy to mogli uszczelnić, możemy wpompować sobie ten smar, możemy go tam wepchnąć w jakiś sposób. Czyli jest to możliwe, żeby takie przekładnie niekoniecznie dziurawić, robić takie dziurki, chyba że już ktoś chce mieć tak to na zewnątrz, ale możemy to smarować w ten sposób. Oczywiście jest to o tyle problematyczne, że musimy taką przekładnię ściągnąć, tutaj wszystko dobrze wyczyścić, tak, żeby w tym miejscu tutaj nie mieć jakiegoś brudu, który będzie wciskany razem ze smarem w te miejsca. Ja zabiorę się za demontaż tych łożysk, teraz to już jest tylko, że tak powiem, formalność. Tu już jest dostęp, żeby się dostać ściągaczem do tych łożysk. Widzicie, ten zmywacz naprawdę sobie radzi z takimi smarami, takim zanieczyszczeniem. O, popatrzcie. Bardzo fajnie nam rozpuszcza smar. Dlatego zdecydowałem się stosować takiego typu zmywacze, bo po pierwsze nie są tak agresywne jak chemia do mycia silników, nie niszczą gumy, nie niszczą aluminium. Przede wszystkim <clears throat> to dla mnie było dosyć istotne, aby taka przekładnia po myciu na przykład nie wyglądała, jakby ją ktoś kwasem oblał. Wszystko mam przygotowane, umyte, czyściutkie, tylko składać. Teraz tak, rzecz, która jest dosyć istotna przy montażu łożysk, to aby je delikatnie i równomiernie nasunąć na tą ośkę tej przekładni i w przeciwieństwie do tego, kiedy je demontujemy, musimy nagrzać taką obudowę, to łożysko, tego łożyska nie możemy nagrzewać. Z tego względu, że tu w środku jest smar, to nie może być przegrzane. Dlatego dobrze jest sobie przynajmniej albo trzymać w temperaturze pokojowej, a tutaj to sobie dobrze zmrozić gdzieś tam w zamrażalniku. Troszeczkę nam to ułatwi proces nasuwania tego łożyska. W innym wypadku możemy go delikatnie tu próbować wprasować, tylko w taki sposób, aby na przykład wykorzystując nasadkę zwrócić uwagę na to, aby ta nasadka pchała nam ten pierścień wewnętrzny. Tak, możemy delikatnie popukać lub, żeby też tutaj niczego nie odkształcić, najlepiej by było użyć prasy lub chociaż imadła, w którym będziemy mogli równomiernie, powolutku wciskać takie łożysko, aż ono nam dojdzie w to miejsce. Potem przyjdzie ten pierścień, w środek przyjdzie smar i przyjdzie kolejne łożysko. Podobnie robimy też i z drugą stroną, gdzie nakładamy to duże łożysko.
Oczywiście pamiętamy o tej podkładce, bo ona znalazła się na swoim miejscu i tu też będziemy łożysko wciskać. Oczywiście można też użyć do nałożenia łożyska ściągacza, tylko w drugą stronę. Tak jakbyśmy chcieli przeciągnąć łożysko przez tą ośkę w drugą stronę.
Wyszła ci z głowy wiedza encyklopedyczna, za to pozostała w niej jakaś niechęć psychiczna.
No.
Dzieciak, dzieciak, ty się wszystkiego nauczysz, będzie dobrze i dasz radę i trzymam za ciebie kciuki. Dzieciak, dzieciak, nie wstydź się, że jesteś inny, zapamiętaj, co ci powiem, niczemu nie jesteś winny.
Teraz tak. Zabezpieczenie to jest stare, jest odgniecione w tym miejscu, tak jakby już coś tu próbował robić albo czymś uderzył. O. To jest stare. Stare wyrzucamy, damy ładne, nowe, jeżeli było 100% pewne. Zabezpieczenie jest założone ostrzejszą krawędzią do kierunku, który mogłoby nam wyskoczyć. Ok. Tutaj do wewnątrz dam jeszcze więcej smaru, bo to jest ta część, która tu jest zamknięta i możemy to już składać. Ta część została osadzona, zabezpieczona i teraz dobrze będzie widać, jak ta zębatka, znaczy jak ten otwór tutaj jest, o, na jakiej wysokości. On jest na wysokości praktycznie tego trybu tej zębatki, przez co kiedy wciskamy sobie ten smar, będzie on od razu rozprowadzany po tej zębatce. Druga istotna sprawa, czyli to jest długość tego gwintu. Nie może być on za długi w przypadku, kiedy stosujemy jakąś tuleję gwintującą. Jak również nie możemy stosować śruby zbyt długiej, z tego względu, że mamy tu tą zębatkę i musimy o tym pamiętać, żeby tutaj nie doszło do jakiejś kolizji, do jakiegoś uszkodzenia czy zablokowania tego trybu. Tak to wygląda. W przypadku, kiedy musiał zrobić pod oryginalną nakrętkę sztilowską, czy też pod takie tubki, żeby można było wkręcać, to trzeba by tu zrobić otwór na gwint M11, 11 mm, czyli widzimy, że zająłby on całą tą nadlaną część tego korpusu i tutaj no już gorzej by to było spasować względem tej obudowy, bo ona jest zaokrąglana tutaj i no gorzej by to było tą szczelność zachować, gorzej by nam było cokolwiek tutaj wkręcić, a w ten sposób Możemy ładnie do tego dociągnąć sobie na przykład taką kalamitkę, czy też również śrubkę z gwintem M8. I w ten sposób to estetycznie wygląda. Można to uszczelnić. Mamy tego gwintu zawsze troszeczkę więcej. Dlatego taka decyzja. Jeśli ktoś by jeszcze był zainteresowany, dlaczego tak to zostało zrobione. Oczywiście przekładnia będzie napełniona smarem, tak jak powinno to być przed oddaniem. Teraz od tej strony montujemy tą część, czyli nagrzewamy dość mocno, mocno, ale ostrożnie, bo tu już są łożyska, żeby tej strony za bardzo nie nagrzać znowu. Samą tą część tutaj trzeba nagrzać i osadzić. Przekładnia już złożona, wyczyszczona, gotowa do tego, aby zamontować do kosy i używać. Tak to wygląda. Wszystko zostało wymyte, wyczyszczone. Tak to wygląda od drugiej strony. Z początku może troszeczkę ociężale chodzić, ze względu na to, że łożyska są przesmarowane, przekładnia jest przesmarowana, smar też daje pewien opór, ale to wszystko się, tak powiem, ułoży. Także przekładnia z FS560 została pomyślnie zoperowana, że tak to powiem, stuningowana i można sobie smarować. Ewentualnie, jeśli ktoś podobnie chciałby sobie przygotować przekładnię, nie chciałby stosować kalamitki, ewentualnie tylko śrubkę, to ja robię też nieraz w ten sposób, że wyciskam w taką dużą strzykawkę i wtedy wstrzykuję sobie daną porcję smaru. To tyle a propos tej przekładni. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie. Hej, cześć.